Trzy po trzy i bez sensu, Andrzej Kozera i...
Jan Bodakowski.
Tym razem nie będzie trzy po trzy i bez sensu, będzie bardzo poważnie, ponieważ e, no, tegoroczny marsz, e, marsz patriotyczny, marsz Powstania Warszawskiego był jak zwykle pod rządami Platformy w Warszawie zagrożony.
Powstania Warszawskiego.
Wojewoda warszawski zakazał, ale na szczęście sędzia powiedział, że co prawda nie jest to zgromadzenie w jego mniemaniu cykliczne, ale jednak marsz może przejść.
Znaczy nie, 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 ja sprostuję, no, bo e, na wszelki wypadek został też zarejestrowany w zwykłej formułe, niecyklicznej.
Jak to? No właśnie.
E, Ale się odwoływali e, organizatorzy, czyli Roty Marszu Niepodległości. E, I, po, i okazało się, że tam sąd którejś instancji uznał, że jednak e, będzie to cykliczny marsz, więc mają zachowaną tą cykliczność marszu i marsz i tak by się odbył, tylko że taka, taka satysfakcja, taka satysfakcja dla organizatorów.
Jako zgromadzenie spontaniczne.
Ja powiem szczerze, że trzeba się wybrać na ten marsz. Ja nie będę ukrywał, że ja jestem bardzo krytycznie nastawiony do tych dowódców Armii Krajowej, którzy wysłali na rzeź tych żołnierzy. I niewątpliwie ja czcić tych dowódców nie będę. Natomiast uważam, pamięć tych, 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 tych bohaterstwa tych żołnierzy, którzy wykonywali rozkazy, którzy znaleźli się w takiej sytuacji, że musieli walczyć, ginąć, walczyć bez broni.
Pamięć tym ludziom, cywilom zwłaszcza. Znaczy wykorzystano też tak naprawdę taką spontaniczność młodych ludzi. Pięć lat jesteśmy, wyobraźmy sobie, pod okupacją obcego kraju, wywożą nas do obozów koncentracyjnych, łapią w łapankach i nagle ci młodzi ludzie mówią, my chcieliśmy, tak dzisiaj mówią ci powstańcy już stuletni prawie, my chcieliśmy Niemcom dokopać, więc ten ich zapał został w sposób naturalny wykorzystany, tylko że no, jeżeli ktoś wie o tym, że nie ma broni, że nie ma szans powodzenia cała akcja i że y, ta krwawa y, sprawa, która się dokona, będzie tak naprawdę jedną wielką hekatombą, no to powinien był ten horror w jakiś sposób powstrzymać. No ale z wiadomo jakich powodów, z wiadomo jakich przyczyn jednak powstanie się odbyło. Panował wielki chaos w sztabie, do końca nie było wiadomo, decyzja zapadała z minuty na minutę, raz było o, o, idziemy, raz, że nie idziemy.
Znaczy,
I
przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że akcja Burza rozpoczęła się dużo wcześniej. W momencie, w którym wojska Rosji Sowieckiej wkraczały na tereny Kresów Wschodnich, tam Armia Krajowa, kiedy byli Rosjanie, ujawniała się i razem z wojskami rosyjskimi, Armią Czerwoną walczyła z Niemcami.
I doświadczenie tego było takie, że po pierwsze Polacy nie mają broni, żeby skutecznie walczyć się, walczyć z Niemcami i to była po prostu rzeźnia. I w... Dziękujemy bardzo. Bo to miły człowiek nie przyszedł nam przed kamerą. I doświadczenie było takie, że Polacy nie mieli wystarczającej dobrej broni, żeby skutecznie walczyć z Niemcami. Po prostu wysłanie na rzeź było, na rzeź, było, było to wysłanie tylko naszych żołnierzy na rzeź. A po drugie, kiedy razem z Rosjanami wygrywali Polacy, to Rosjanie w podziękowaniu wcielali tych szeregowców do albo Armii Czerwonej, albo do Ludowego Wojska Polskiego i znowu ich wysyłali na rzeź, a dowódców po prostu mordowali.
W podziękowaniu
I takie było doświadczenie z, właśnie z akcją Burza i wiadomo było, że nawet gdybyśmy wygrali to powstanie warszawskie, to wejdą Rosjanie i, i wymordują wszystkich tych, którzy się ujawnili.
pacyfikują górę.
Zrobione było po to, żeby, żeby świat zobaczył, że Polacy walczą. Miał być to jakiś szantaż moralny, co też było głupie, bo już były te wszystkie konferencje między aliantami i Rosjanami i wiadomo było, że nas oddają, Zachód nas oddaje w niewiole, niewolę Rosji.
Wszystko było ustalone tak naprawdę. Kto co bierze.
Nie było sensu wszczynać tego powstania. Natomiast dzisiaj tą daninę krwi po prostu trzeba wykorzystać jako taką platformę do propagowania wartości patriotycznych i bardzo dobrze, że to powstanie war- warszawskie zostało przejęte przez młode środowiska i jest wykorzystywane do promocji wartości patriotycznych. I dlatego ja uważam, że bardzo dobrze, że na tych marszach jest dużo więcej haseł nie dotyczących Powstania Warszawskiego, bo to jest okazja, którą po prostu po co mają się marnować te nasze ofiary, jeżeli możemy je wykorzystać dla interesu dzisiejszej Polski. Tak jak instrumentalnie, tak jak dzisiaj Żydzi wykorzystują instrumentalnie Holokaust.
Aczkolwiek czkawką mi się odbija taka mała dygresja. Dzisiaj widziałem w informacjach, że środowiska w Izraelu, pewne środowiska mówią o tym, że teraz ten sam, to samo ludobójstwo, które było dokonywane na narodzie żydowskim, właśnie władze Izraela dokonują na narodzie palestyńskim.
Ale to możemy powiedzieć w innym filmie.
Ale to powiemy w innym filmie. Zostańcie z nami. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.